Dzień dobry, dzisiaj powtórka z chemii, szkoła podstawowa, czyli elektroliza i odlewanie srebrnych sztab. Tutaj mam srebro sproszkowane trochę w takich płatkach. Jest to uzyskane metodą elektrolizy ze zużytych odczynników fotograficznych. Jak każdy wie, zdjęcia nie są drukowane, tylko one są wywoływane, ponieważ na powierzchni swojej papier fotograficzny ma emulsję światłoczułą zawierającą halogenki srebra. Te halogenki srebra odpowiadają za to, że później zdjęcie się wywołuje. Nadmiar tych halogenków srebra musi być wypłukany ze zdjęcia. I ten proszek to jest właśnie z odzysku tego srebra ze zużytych odczynników. Robi się to bardzo prosto, wystarczy prostownik samochodowy, katoda ze stali nierdzewnej i anoda, najlepiej węglowa. Podpina się to, czyli źródło prądu, i srebro, które ma akurat w moim związku ładunek dodatni, osadza się na katodzie w postaci właśnie takiego proszku. Ale przechodzimy do topienia. Podstawowe narzędzia. Piec jubilerski, sztaby mniej więcej będą wyglądać tak. Tamte jest z poprzedniego topienia, wiadomo, idealne nie są, ale nie chciałem się bawić z boraksem i robię to po prostu dla siebie. Nie róbcie tego w domu, jeżeli ktoś nie ma doświadczenia, bo temperatury są wysokie. Odpalamy piec. Srebro, srebro topi się w temperaturze dziewięćset sześćdziesiąt jeden stopni, ale ja sobie zadam tysiąc sto pięćdziesiąt, żeby mi się robiło szybciej. Tu mam jedną taką paskudną sztabę ostatnio, bo zapomniałem nagrzać formy, więc ją sobie o, przetopię jeszcze raz. Tutaj też mam takie odpryski ostatnio, bo mi o, takie kulki srebrzane, bo ostatnio zapomniałem nagrzać formy. Dla tych, co nie wiedzą, to nie wolno ciekłego metalu wlewać do zimnej formy, bo wypryśnie właśnie. Tygiel zasypałem prawie do pełna, zamykam i czekam, aż piec osiągnie temperaturę ponad tysiąc stopni. Zobaczymy, co się będzie działo w środku. siedemset dwadzieścia stopni. Tutaj już pierwsze dymki idą, chyba siarka się zaczyna wypalać. tysiąc siedemdziesiąt stopni. Coś już się tam dzieje. Jeszcze trochę się musi dotopić. Zbiorę ten nagar z wierzchu i będziemy przelewać. No i wyciągamy tygiel.
Ja pierdzielę.
Uwaga.
Się pieron strzeli, żeby mnie nie, nie, nie ochlepało tylko.
Dobra, daj stop to na chwilę.
Ja ułażę teraz.
Pierwszy maluszek. Tadam. I to jest to oto dzieło. Trochę trzeba będzie przeczyścić szczotką drucianą, ale sprawdzaliśmy spektrometrem po nacięciu dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć.